Bardzo się cieszę, że Zarząd Województwa Świętokrzyskiego podjął decyzję o utworzeniu Marszałkowskiej Orkiestry Dętej.
Myślę, że będzie uzupełniała, a może czasami i dawała przykład, jak powinna orkiestra dęta grać, jaki poziom reprezentować.
Są to wspaniali muzycy filharmonii, wykładowcy Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, ale także uczniowie ze szkół muzycznych.
Teraz każda uroczystość organizowana przez Urząd Marszałkowski, ale nie tylko, myślę, że będzie nam pięknie grała.